Kluczowy jest również oczywiście sojusz ze Stanami Zjednoczonymi. I tutaj chciałem przypomnieć Państwu, że my mamy sojusz ze Stanami Zjednoczonymi, a nie z jedną albo z drugą administracją i to jest niesłychanie istotne. Ten sojusz jest absolutnie niewzruszony i też sekretarz do spraw obrony nowej administracji, będąc w Polsce, to potwierdzał. Trzecia kwestia to oczywiście budowa polskiej armii. Najwyższy budżet w historii Polski na obronność, gigantyczne zakupy. To jest zasługa wszystkich rządów i to trzeba podkreślić i trzeba to docenić. Rozmawiałem z premierem, z ministrem obrony narodowej i chcę jasno powiedzieć, że Polska nie planuje i nie rozważa wysłania Wojska Polskiego na Ukrainę. W pełni popieram to stanowisko, dlatego że dzisiaj Polska ma inne zadania do wypełnienia. Między innymi stoi na straży granicy wschodniej Unii Europejskiej i NATO. Bez Polski też nie da się wspierać militarnie Ukrainy i później organizować procesu jej odbudowy. Drodzy Państwo, Polska dziś zabezpiecza dziewięćdziesiąt pięć procent dostaw broni na Ukrainę.